Hi, I'm Hannah, I'm twenty-three, and this is my testimony.
Cześć, jestem Hannah, mam dwadzieścia trzy lata i to jest moje świadectwo wiary. Moi rodzice są chrześcijanami.
So I was born to Christian parents, but when I was five, my mum had an accident, uh, which damaged her brain, and we essentially lost her.
Kiedy miałam pięć lat, moja mama miała wypadek, który spowodował uraz głowy i można powiedzieć, że ją straciliśmy na zawsze. Od tamtej pory jest pod stałą opieką lekarską.
Um, she went to full-time care. Uh, everything about her, who she was, the mum I knew, just was no longer there.
Wszystko, co dotyczyło niej, mama, którą znałam, kim była, nie było już z nami.
Um, so as a result, I spent a lot of time in care, um, to help my dad work.
W rezultacie tego wypadku spędziłam dużo czasu w domu opieki, aby pomóc tacie, który musiał pracować.
Uh, and so I, I think that was probably the reason that I never got involved with my dad's faith.
Myślę, że to był prawdopodobnie powód, dla którego nigdy nie związałam się z wiarą mojego ojca.
I just, it wasn't on my, on my radar at the time.
Po prostu nie było to istotne. Byłam zbyt zajęta tym, co się działo i żaden z moich rodziców nie był w pobliżu, by zaszczepić we mnie te wartości.
I was too occupied with what was right in front of me, and my neither of my parents were around to instill these values in me. Um, so I grew up without faith, uh, but being aware that my dad did have a faith.
Więc dorastałam bez wiary, ale mając świadomość, że mój tata był wierzący.
Um, so when I, I went through primary school, and primary school was okay.
Okres szkoły podstawowej przebiegł normalnie.
I didn't really, just normal, normal childhood, nothing worth mentioning. Um, in high school, however, I experienced a lot of bullying.
Jednak w gimnazjum doświadczyłam dużo nieprzyjemności ze strony rówieśników.
Um, girls would tell me that I was fat, that I was ugly.
Dziewczyny dokuczały mi, że jestem gruba i że jestem brzydka.
Uh, I got called a nerd because the only the, the, the things that I was supposed to achieve, I achieved high grades and I get praise from my teachers, but this would be negatively received by people in my class.
Nazywano mnie kujonem, bo to, co miałam osiągnąć, osiągałam. Dostawałam wysokie oceny i dostawałam pochwały od nauczycieli, ale było to odebranie negatywne przez ludzi z mojej klasy.
Um, and just became generally unconfident in who I was.
I po prostu ogólnie przestałam mieć pewność, kim jestem.
Um, after I left high school, I decided I wanted to make a change in my life.
Po zakończeniu liceum zdecydowałam, że chcę coś zmienić w swoim życiu.
Um, I was gonna be a better version of myself. I was gonna be a person that people wanted to know.
Będę lepszą wersją siebie. Będę osobą, którą ludzie będą chcieli znać.
Um, so I decided probably the first step would be to go on a diet.
Więc zdecydowałam, że pierwszym krokiem będzie przejście na dietę.
Um, and I was a bit chubby.
I byłam trochę otyła.
It wasn't a completely irrational thing to do, and so at first nobody really noticed the warning signs, but, uh, over that summer I lost weight very, very quickly and developed some very destructive habits around food.
Nie było to całkiem irracjonalne. Na początku nikt nie zdawał sobie sprawy z sygnałów ostrzegawczych, ale tego lata ja bardzo szybko schudłam. I zaczęłam bardzo destrukcyjne nawyki związane z jedzeniem.
Um, I started sixth form, uh, the following that September.
Po tych wakacjach zaczęłam liceum.
Uh, when I started sixth form, I was just on the cusp of a healthy weight, so uh, no people, apart from my, my dad and my dance teacher, nobody had really said anything about it.
Moja waga była na krawędzi zdrowej wagi, więc oprócz mojego taty i mojej nauczycielki tańca, nikt tak naprawdę nikt tego nie komentował. Po,
Um, when I came back, I got an awful lot of praise.
po powrocie do szkoły dostałam bardzo dużo komplimentów.
People told me, oh wow, you look good, you look great, how did you do it, how did you lose the weight?
Wszyscy mówili: o wow, wyglądasz dobrze, wyglądasz świetnie, jak to zrobiłaś, jak tyle schudłaś?
Uh, and I, I think I, I thrived on that.
I myślę, że to dobrze na mnie wpływało, więc kontynuowałam dietę, niszcząc swoje zdrowie.
Um, and so I continued with my, my bad habits. And by February, I was admitted to hospital with anorexia nervosa.
W lutym zostałam przyjęta do szpitala z anoreksją nerwosą, więc wylądowałam w szpitalu w Cambridge, około półtorej godziny od domu.
So I went to hospital in Cambridge, which was about an hour and a half away from home. Uh, It was really difficult. Being around a lot of other sick people is,
Przebywanie z innymi chorymi było naprawdę trudne. To było naprawdę przygnębiające doświadczenie, zwłaszcza gdy nie widziałam własnego problemu, tylko ich.
is quite distressing, especially when you can't see your own issue, you can only see theirs. It feels like an injustice.
To wydaje się niesprawiedliwe.
Um, and I was away from the people I loved, uh, in a city that I didn't know.
Byłam z daleka od ludzi, których kochałam, w mieście, którego nie znałam.
I was ridiculously unhappy.
Byłam więc absurdalnie nieszczęśliwa. Musiałam opuścić liceum.
Um, also, I had left sixth form, um, to come here, and so everybody else still had schooling, um, in like a, a separate classroom, and I was left outside in a sitting room by myself.
Czułam się bardzo odizolowana, dlatego że wszyscy inni zostali razem w szkole, a ja byłem zupełnie sama ze sobą. Miałam dużo czasu na przemyślenia.
So I, I had a lot of time to myself. Um, this time I, I, I thought, okay, I want to better myself, but I want to do it right this time.
Doszłam do wniosku. Okej, chcę się poprawić, ale tym razem zrobię to dobrze.
So I, I worked very <laughs> hard at getting my weight up to a healthy weight, and I applied for college, um, to do media studies, um, which I got in, um, and I, and I went.
Tak więc ciężko pracowałam, aby moja waga osiągnęła prawidłową wagę. I złożyłam podanie na studia badania mediowe, na które się dostałam i poszłam.
And I met some pretty cool people.
Poznałam całkiem fajnych ludzi, prosperowałam, zostałam wyróżniona na pierwszym roku, zachowałam zdrową wagę, rozpoczęłam swój pierwszy prawdziwy związek.
Um, I was thriving. I got a distinction in my first year. I stayed a healthy weight. Um, I had my first real relationship, uh, which he was really, really great.
Był naprawdę świetny.
He was somebody who really helped me to see the value in myself.
Osoba, z którą byłam, była kimś, kto naprawdę pomógł mi dostrzec wartość w sobie.
Um, but in the second year, I got in with the wrong crowd.
Ale na drugim roku wciągnąłem się w złe towarzystwo i mój styl życia zmienił się na hedonistyczne.
Um, and my lifestyle became very hedonistic, very much just the next high that I could get.
Szukałam tylko nowych wrażeń.
Um, and during this time, I decided not only did I not believe in God, but I, I hated God.
I w tym czasie zdecydowałam, że nie tylko nie wierzę w Boga, ale nienawidzę Boga.
Um, I could see I, my dad, the, the devotion to God that my dad had, and I did not understand why somebody was this devoted and this loyal to God, he would do something so nasty like he had done to my mother and taken her away.
Obserwowałam mojego tatę i jego oddanie Bogu. Nie rozumiałam, dlaczego Bóg mógł zrobić coś tak paskudnego, jak zrobił mojej matce i że zabrał ją od nas. A przecież mój tata był tak oddany i lojalny wobec Boga.
Um, I was angry at the whole situation, and I was angry with my dad for his faith.
Byłam zła na całą sytuację i byłam zła na mojego tatę z powodu jego wiary.
I, I felt that he his responses, his response to prayer was not a real response.
Czułam, że Bóg, jego odpowiedzi na modlitwę nie były prawdziwą odpowiedzią. Tak naprawdę on zrobił nic, aby poprawić naszą sytuację lub się nami zająć.
He hadn't actually done anything to help the situation or to look after us. Um, so after I finished college, I took a year out, uh, where I, I needed to work because I was determined that I, I wanted to get out of Ipswich, which I did for a little bit.
Więc po ukończeniu koledżu wzięłam przerwę na rok, w której musiałam pracować, ponieważ byłam zdeterminowana, aby wyjechać z Ipswich i udało mi się tak chwilowo zrobić. Wyjechałam i mieszkałam w Winchester przez jakiś czas, ale ostatecznie zabrakło pieniędzy, nie mogłam utrzymać pracy i wróciłam.
I went and I lived in Winchester for a while, but ultimately money ran out, I couldn't keep a job, and I came back. But that, that gap, that time out of Ipswich meant that I had caused a disconnection between the bad influences in my life and came back with a fresher start.
Ale ta przerwa, gdzie nie mieszkałam w Ipswich, oznaczała, że oddaliłam się od starych złych wpływach w moim życiu i wróciłam z świeżym początkiem.
Um, I so I worked for a year um, just to buy myself a bit of time.
Więc pracowałam przez rok, żeby sobie dać trochę czasu.
I worked at a coffee shop, which I really enjoyed.
Pracowałam w kawiarni, która bardzo mi się podobało i poznałam bardzo fajnych ludzi.
I met some very cool people while I was working there. Um, and then I went to university to study art.
A potem poszedłem na uniwersytet, aby studiować sztukę.
Um, and that was when the second, the second time I started to lose weight.
Jak byłam na studiach, zaczęłam znów chudnąć.
Um, it kind of happened by accident.
To było trochę przypadkowo.
It wasn't a conscious decision, but things, university is, is stressful <laughs> and it's hard, and I wasn't settling in very well.
To była nieświadoma decyzja. Uniwersytet jest stresujący i jest ciężki.
I didn't make friends, and I didn't feel fulfilled in any aspect of my life.
Źle mi się dostosowało. Nie zaprzyjaźniłam się z żadną osobą i nie czułam się spełniona w żadnym aspekcie mojego życia.
Um, and it, as a result, I just, I just dieted.
Jako rezultat po prostu zaczęłam dietę, która była jedyna rzeczą, którą wiedziałam najlepiej.
It was just what I, I knew best to do. Um, and I lost a lot of weight again.
I znowu straciłam dużo na wadze.
Um, I decided one night that I was gonna leave university.
Pewnej nocy zdecydowałam, że zamierzam opuścić uniwersytet.
I couldn't do it. I was adamant that I was a failure, that I was never going anywhere.
Nie mogłam tego kontynuować. Byłam przekonana, że się nie nadaję, że nigdy mi się nie uda zrobić coś wartościowego w życiu.
Um, but that night, after I had been doing some exercise that I probably shouldn't have been doing, um, I felt that I needed to pray, which was very strange because I <laughs> did not believe in this God, and if he was real, I did not want to talk to him.
Ale tej nocy, po wykonaniu kilku ćwiczeń, których prawdopodobnie nie powinnam była robić, poczułam, że muszę się modlić. Co było bardzo dziwne, ponieważ nie wierzyłam w tego Boga.
But I did pray.
Jeśli był prawdziwy, nie chciałam rozmawiać z Nim.
Um, and he just came. He just came and he met me, and it was the most powerful feeling.
Ale pomodliłam się, a On po prostu przyszedł. Po prostu przyszedł i mię spotkał.
It was just pure love.
I to było najpotężniejsze uczucie.
I, I don't know how else to explain it.
To była po prostu czysta miłość.
And I, I asked him, I said, where have you been my whole life?
Nie wiem, jak inaczej to wyjaśnić. I zapytałam go, gdzie byłeś w całym moim życiu, jeżeli jesteś tym?
If, if you are this, if this is who you are, where have you been?
Jeśli to jest to, kim jesteś?
And he showed me where he'd been. He, he showed me about the teachers that had, had helped me, the, the women in my life that had stepped into my mom's place.
Gdzie byłeś? I pokazał mi, gdzie był. Pokazał mi nauczycieli, którzy mi pomogli, kobiety w moim życiu, które zastąpili miejsce mojej mamy, jeśli chodzi o zadbanie i troskę.
He showed me the fact that I was still with my dad and I hadn't gone into full-time care, and the way I, I the doctors that had helped me through this journey.
Pokazał mi, że wciąż jestem z tatą i nie musiałam odejść pod opiekę innych.
And, and I started to see and understand that it was the Christians in my life that God had put to guide me to this moment.
I w jaki sposób lekarze pomogli mi w tej podróży. I zaczęłam widzieć i rozumieć, że to chrześcijaninie w moim życiu doradzili i poprowadzili mnie do tej chwili.
And I, I, I went back to university the next day, and I'm not really sure what to do.
Następnego dnia poszedłam do uniwersytetu i nie byłam pewna, co mam zrobić.
I went to the Christian Union, um, and they took me, they sat me down, they talked to me, they celebrated with me, and they became the start of, of the journey.
Poszedłam do Związku Chrześcijańskiego, wzięli mnie do środka, posadzili mnie i rozmawiali ze mną.
Um, it took a little while after that to actually find a church, but eventually I settled at a church called All Saints, um, where I was discipled, where I met people that really encouraged and prayed for me and, and watched me grow.
Świętowali ze mną i stali się początkiem mojej podróży. Trochę czasu mi zajęło, żeby znaleźć kościół, ale w końcu przyłączyłam się do kościoła, co się nazywa All Saints, gdzie byłam poprowadzona w wierze, gdzie spotkałam ludzi, którzy naprawdę zachęcali mnie i modlili się za mną i obserwowali, jak dojrzewam w wierze.
Uh, that's also where I met my current partner, and he has been nothing but a blessing in my life, um, as well as the friends that I have met too.
Tam też poznałam mojego obecnego partnera, który był niczym innym jak błogosławieństwem w moim życiu.
Um, these days, peace, my life is so much more peaceful.
Tak samo jak i moi przyjaciele. W obecnej chwili moje życie jest o wiele spokojniejsze.
I can't imagine not doing life with God.
Nie wyobrażam sobie życia bez Boga.
Um, It's, he just brings me joy.
On po prostu przynosi mi radość.
He just is the smile to my face, and he, he loves me and he encourages me, and I see how he wants me to grow.
On po prostu jest uśmiechem na mojej twarzy. Kocha mnie i zachęca mnie. Widzę, jak On chce, żebym się rozwijała.
He wants me to achieve. Um, he in, helped me into I transitioned from art to study English, um, which was a real answer to prayer.
Pomógł mi przejść ze sztuki na angielski, co było prawdziwą odpowiedzią na modlitwę.
And I'm still, I'm about to graduate in this coming year, and I still love every minute of, of my degree, um, and of my life.
Ja wciąż mam zamiar skończyć studia w nadchodzącym roku i nadal kocham każdą minutę mojego kursu i mojego życia.
He's transformed me from this angry, hurt, lost kid to somebody who knows who they are, who can hold their head up high and say, I am a child of God.
Przemienił mnie z tego wściekłego, zranionego, zagubionego dzieciaka w kogoś, kto wie, kim ja jestem. Osobą, która potrafi podnieść głowę wysoko i powiedzieć, że jestem dzieckiem Bożym.
And I couldn't be more grateful for the work he's done in my life.
I nie mogłabym być bardziej wdzięczna za pracę, którą On wykonał w moim życiu.